Bardzo mocny, agresywny trening i hardkorowe symulacje i teraz na bazie samobrony i sportu. W tej chwili obecnie bardzo modne jest to, żeby wszystko robić bardzo mocno. Ja się też z tym zgadzam, że jeżeli chcemy zrobić symulację, która ma nas przygotować do jakiejś konkretnej sytuacji, to musimy zrobić to absolutnie agresywnie, full torpeda i tak dalej, ale nie przez cały czas. Bardzo podobnie jak kształtowanie tak zwanej bazy, ja o tym cały czas powtarzam, tylko ludzie troszeczkę nie kumają w jednej rzeczy, że to, co ja mówię przez całą swoją, nazwijmy to, karierę o tak zwanej bazie grapplingowo-zapaśniczo, uderzanej i tak dalej, to ta baza to nie jest bardzo prosta rzecz, ponieważ robi się ją przez lata i się ją cały czas celebruje, ale jeżeli mamy na przykład szkolenie, na którym mamy na przykład, nie wiem, walka w parterze na betonie, okay? Walka w wodzie, trening w lesie, w krzakach, albo nie wiem, najlepiej w dzikich różach jeszcze, gdzie będę pocięty. Trening z paralizatorami. Spoko, to jest wszystko fajne, ale jeżeli nie masz jakby tych podstaw i nie masz tego przerabiania, to niezależnie od tego, czy pracujesz na betonie, czy generalnie myślisz, że to Cię wzmocni, albo w wodzie, albo w krzakach, w lesie liściastym, czy to iglastym, bo są różne szkolenia, które się, czy w liściastym inaczej, czy w iglastym liściastym. Słuchajcie, bez tego przerabiania tych technik, myślę, że nie ma to absolutnie sensu. Trochę przeżyjesz, będziesz miał emocji, ale to tempo do przeróbki jest bardzo fajne. I teraz zauważcie jedną rzecz. Powiem na przykładzie zapasów, a też jestem trochę związany mentalnie z tym sportem przez wzgląd na to, że przyjaźnię się z różnymi zawodnikami. Gdzieś tam liznąłem temat, ale też miałem okazję obserwować i obserwuję różnych zawodników sportów walki, czy to jest jiu-jitsu, MMA, czy to są zapasy, to jeżeli pracowaliście kiedyś z kimś na bardzo, bardzo wysokim poziomie, jeżeli chodzi o na przykład zapasy albo MMA, to nie jest tak, że osoba, z którą pracujesz, jeżeli zaczynasz się z nią łapać, to od razu czujesz, jakby ci urwała głowę. Ja też byłem w szoku wiele lat temu, jak zacząłem pracować z kimś na wysokim poziomie. Ja do niego podchodzę, cały, cały spięty, łapię go za ten łeb ściśnięty, a ja czuję, jakbym miał do czynienia z jakimś flaczkiem takim, wiecie, o co chodzi. Wyluzowany, ręce luźne i tak dalej, mówię, pff, zaraz pyknę gościa, pyk, gilotynka będzie już. I w tym samym momencie z tej pozycji buch jest szybkie wejście i nawet nie wiesz, kiedy się znajdujesz na ziemi, ponieważ chodzi też o ekonomię ruchu. I to jest właśnie to tempo do przeróbki, o napinanie mięśni wtedy, kiedy trzeba, a nie wtedy, kiedy myślisz, że musisz to robić. Bardzo podobnie jest z nożem. Jeżeli ktoś na przykład robił z nami walki zadaniowe, jeżeli chodzi o nóż, To czy jakieś sparingi, to wie, że sama taka chamska siła nie wystarczy, trzeba trochę pomyśleć. To samo co jest w boksie, jeżeli widzicie na przykład zawodnika na wysokim poziomie, to dlaczego ty się też męczysz? Ponieważ nie masz doświadczenia, on jest po prostu o wiele, o wiele lepszy. Albo walczysz z kimś w parterze i nagle po prostu on robi z tobą co chce, a ty się spinasz. Więc chodzi o to, że to tempo do przeróbki jest bardzo ważne. To hasło luźne powtarzanie, szybkie nauczanie. Jeżeli się spinasz, to organizm zapamiętuje swoje te ruchy w sposób po prostu zły. Więc jeżeli już poświęcasz czas na trening i to trwa, nie wiem, półtorej godziny, 3 razy w tygodniu, to lepiej rób to dobrze. Bardzo podobnie jak na przykład możesz sobie źle te neuronki swoje powycierać. Ludzie nie kumają, że jak złapię na przykład na poziomie podstawowym, przychodzi do mnie klient na tarczę, chce trochę poboksować i dostaje 4-kilowe ciężarki. No i rób lewy, prawy, prosty, fajnie. O, jak będziesz ćwiczył z obciążeniem, to te ciosy będą szybsze. Nie przy 4-kilowych ciężarkach. 4-kilowe ciężarki możesz sobie dołożyć do haków. To jest trochę bardziej optymalne, chociaż też za ciężkie. Pół kilo, kilo wystarczy. Okay? Albo w ogóle na początku nie, bo musisz się nauczyć, dlaczego ta ręka jest tu, dlaczego tu się skręcasz i tak dalej. Jeżeli swój błędny ruch zrobisz 4-kilowym ciężarkiem, to tak to będziesz zapamiętywał. Więc to tempo do przeróbki, i powrócę do tych zapasów, bardzo lubiłem obserwować, jak chłopaki na poziomie ultra, ultra, mega wysokim, polsko-europejskim, przez 40 minut toczyli sobie walki, gdzie robili bardzo szybkie akcje, ale w międzyczasie się rozluźniali. To trwało, trwało. Ja nie mogłem zrozumieć, jak to jest możliwe, żeby na takim tempie intensywnym pracować. A to jest właśnie to tempo do przeróbki. Więc to, co będziemy robili, to będzie połączenie pracy, która jest taka bardzo agresywna, ale też tempo do przeróbki. Szukajcie podczas obozu tego, po pierwsze, spokoju i bardzo ważna rzecz. W momencie, kiedy kończy się trening i ja Was na przykład nie zajechałem, to było też wielokrotnie tak, szczególnie przy dłuższych obozach, że ktoś na przykład, szczególnie młodzi, to starsi instruktorzy też na nich tak patrzyli, tak, a dobra, trzeciego dnia już będzie umierał, nie? No i wiesz, gość zrobił trening i nie, nie, jeszcze muszę się dowalić, wiesz, pompki, brzuchy, jakiś tam sparring. Ja mówię, słuchaj, nie, musisz kończyć trening, powiedzmy, że czasami zajechany, ale jeżeli masz robić technikę, to robisz to z lekkim uczuciem niedosytu, ponieważ wtedy pracujesz w sposób prawidłowy, a nie się zajeżdżasz. Zajeżdżanie się i praca ultra agresywna jest ok, ale nie za każdym razem. I to chcę, żebyście pamiętali też podczas naszego całego tutaj kampu, czy jakiegokolwiek innego szkolenia. To samo, co ktoś przychodzi do któregoś z naszych trenerów na trening indywidualny, czy to będą ketle, samoobrona, czy to będzie jiu-jitsu, czy to będzie krawka, nóż i tak dalej, do chłopaków, no to jak przyjdziecie do Wojtasa na trening, to on nie powie wam, że teraz okej, teraz uderz z całej siły, tak, mocno, mocno, agresywnie, tylko powolutku. Zrozum to, że z tej nogi na nogę przenosisz ciężar ciała. Wolny akcent powrotu. A można zajechać też innymi ćwiczeniami, które nie zabiją twojej techniki. Racja?
No więc to jest bardzo ważne, ale to jest sztuka, która jest bardzo, to nie jest wszystko proste, więc odpowiednie programowanie będzie tutaj bardzo, bardzo kluczowe. Także tak jak mówię, niezależnie od tego, czy jesteśmy tu, czy jesteśmy gdzieś w lesie, najważniejsza będzie to, co Wam chcę przekazać i czytajcie też między wierszami, bo niektórzy czasami jak słuchają tego, co robimy na obozie, na kampie takim krótkim, to tak robią, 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 trochę się nie zmęczyli, popociągają się, to jest dla nich okej. Nie przyjechaliście tu się zmęczyć. Zmęczyć się i tak zmęczycie, ale to jest jakby produkt uboczny. Najłatwiej dla trenera jest kogoś zajechać w ogóle. Czyli generalnie ktoś przyjeżdża i zajeżdża. Powiem tylko przykład. Jedna z jednostek wojskowych, z którą pracowałem, powiedziała mi kiedyś, że tak właśnie przyjechałem, że na początku było to wprowadzenie, robiliśmy rzeczy, a dopiero na końcu robiliśmy jakieś zadaniówki. I mówi, że tak właśnie chłopaki byli przygotowani od razu na po prostu wyżyk, wszyscy brali przedtreningówki, nie jedli za bardzo przed tym treningiem i spodziewali się tego, że ja ich zajadę. Bo poprzedni trener, który był, on powiedzieli, że robili technikę na przykład obrony przed nożem albo walki, ale była rozgrzewka, która trwała 45 minut. Słuchajcie, pompki, brzuchy, było zlanie potem, krzyczenie i tak dalej. Okej, tylko to każdy może zrobić we własnym zakresie. Czyli generalnie zrobić to oczywiście, no może nie każdy, ale no to nie chodzi o to, żeby się zmęczyć. No żołnierz się sam może zmęczyć na drążku, robi tak swoje, więc jeżeli już mamy jakieś szkolenie, no to robimy tą optymalizację, a nie tylko zajechanie się fizyczne, ok? Myślę, że to jest jasne. Dobra? Jeżeli ma pytań, to ponieważ nagrywamy też na kanał, zapraszam serdecznie do subskrybowania materiału, wpadnięcia do naszych sekcji GKM-a, które wrzucamy tutaj w linku. Zostawcie nam komentarz taktyczny, który składa się z więcej niż dwóch słów, lajka i subskrybujcie nasz materiał. Pozdrawiam serdecznie.